Witamy Państwa w programie Psy, Koty i My. Doktor Tomasz Nowak, Filip Borowiak. Panie doktorze, dzisiaj y, temat bardzo szeroki, to badania y, laboratoryjne naszych pupili.
Dzisiaj laboratorium weterynaryjne, ale nie jesteśmy w stanie wyczerpać tego tematu w tym odcinku, więc dzisiaj skupimy się chyba tak na ogólnym może zarysowaniu możliwości takiego laboratorium, co możemy dzięki niemu uzyskać, jakie korzyści dla naszych mm, podopiecznych, a trochę szerzej opowiemy o badaniach krwi. Po co się je robi, jak się je robi i co można z nich wywnioskować.
Panie doktorze, dziś jesteśmy w laboratorium. To laboratorium pomaga nam zrobić badania. Jakie badania?
O, to jest bardzo szeroka paleta, bo część badań robimy tutaj na miejscu, bezpośrednio i na cito, można powiedzieć, od ręki, że w trakcie mm, wizyty pacjent już ma wyniki, a mm, współpracujemy również z, z laboratoriami zewnętrznymi w momencie, kiedy trzeba takie analizy bardzo mm, precyzyjne, bardzo też i rzadkie wykonać. Ale z tych popularnych i z tych naprawdę dostępnych praktycznie od zaraz to są tak, badania krwi i to szeroko rozumiane, bo tam jest i morfologia, i biochemia, i badania grup krwi, i testy F I L F i F E L F, co szczególnie interesuje kociarzy oczywiście, oraz badania mm, serologiczne, jeśli chodzi o pewne choroby, jak parwowiroza na przykład, czy koronawiroza. To to jest wszystko na miejscu. Badania moczu, czyli badanie fizykochemiczne moczu oraz mm, badanie osadu moczu w stronę mm, kryształków, krystaloidów róż, bądź różnego rodzaju domieszek takich krystalicznych w moczu. I plus badania kału, czyli badania w kierunku pasożytów jelitowych oraz testy strawnościowe. Do tego jeszcze dochodzi cała grupa innych badań mikroskopowych, takie jak badania nasienia u psów reproduktorów oraz oczywiście badania mikroskopowe na zasadzie cytologii, cytologii pochwy albo cytologii komórek, czy też rozmaz na przykład krwi, bądź też badania mikroskopowe ze skrobiny, ze skrobin skórnych. I to są badania, które tutaj praktycznie wykonujemy na miejscu, bądź pomagamy w ich szybkim wykonaniu, a badania takie zewnętrzne, które wysyłamy do laboratoriów referencyjnych, bądź polskich, bądź zagranicznych, to są często badania genetyczne w kierunku na przykład genów wrażliwości na leki albo genów określających pewne wady słuchu, w kierunku na przykład oceny genetycznej predyspozycji do chorób serca czy do, do zmian okulistycznych. Plus część badań hormonalnych, takich jak tarczyca, takich jak choroby kory nadnerczy, bo na miejscu tutaj w laboratorium wykonujemy też praktycznie od ręki badania w kierunku poziomu progesteronu, co jest takim ukłonem w stronę hodowców i właścicieli suk wyznaczających dni płodne i przygotowujących suczkę do krycia naturalnego albo do inseminacji. Najczęstszym badaniem laboratoryjnym, jakie wykonujemy tutaj u, u naszych podopiecznych, to jest badanie krwi. To jest taki, myślę, kompletny zestaw mm, rzeczy potrzebnych do pobrania takiej próbki krwi, tylko do pobrania oczywiście, no bo mm, sama analiza przebiega albo na automatach, albo mm, z rozmazu pod mikroskopem i musimy mieć stazę, stazę, którą zakładamy na kończynę powyżej miejsca wkucia, jeśli oczywiście wybieramy te naczynia wspomniane, czyli na kończynie przedniej żyła odpromieniowa i na kończynie tylnej żyła dostopowa. Potem, wyczuwając już miejsce, gdzie jest napięte, napięta ta żyła, musimy mieć środek dezynfekujący, którym popsikamy miejsce wkucia. My raczej nie preferujemy wygalania tego miejsca. Do pobrania krwi uważam, że nie jest to potrzebne, a często właściciele zwierząt, no, z różnych powodów, jeśli to są zwierzęta wystawowe na przykład, nie, nie chcą takiego wystrzygania sierści. Po dezynfekcji oczywiście musimy przygotować sobie też probówki i jest probówka z antykoagulantem, gdzie pobieramy krew na morfologię, czyli poziom krwinek białych, poziom krwinek czerwonych, hematokryt, hemoglobinę, płytki krwi oraz średnią objętość krwinki czerwonej, masę hemoglobiny i stężenie hemoglobiny i podfrakcje też krwinek białych, takie jak granulocyty, limfocyty, eozynofile i bazofile na przykład, plus monocyty i krew bez antykoagulantu, czyli probówka, która mm, służy do pobierania krwi w kierunku badań i hormonalnych, i badań biochemicznych. Czyli z badań biochemicznych na przykład parametry wątrobowe, takie jak alat, aspat czy fosfataza zasadowa, bilirubina na przykład, cukier, białko, yy, inne parametry takie jak nerkowe na przykład, czyli mocznik, kreatynina oraz na przykład trzustkowe, lipaza, amylaza, cholesterol oraz szereg jeszcze innych, które możemy wykorzystać w naszej diagnostyce laboratoryjnej oraz poziomy hormonów, na przykład progesteron, poziom hormonów tarczycy, jak i poziom hormonów kory nadnerczy. Innym rodzajem takiego badania krwi jest na przykład rozmaz krwi, czyli oceniamy wówczas krwinki pod mikroskopem i tam możemy identyfikować I kształt, i wielkość, i charakter krwinek czerwonych na przykład, rozpoznając różnego rodzaju niedokrwistości i przyczyny tych niedokrwistości. Można sobie oceniać leukogram, czyli krwinki białe. One nam służą do diagnozy białaczek, chłoniaków różnego typu oraz na przykład innym badaniem takim rozmazu krwi jest badanie w kierunku pasożytów. I takim badaniem mikroskopowym rozmazu krwi możemy również mm, ocenić, czy nasz pacjent przypadkiem nie jest chory na babesiozę albo na anaplazmozę.
Pobraliśmy próbkę krwi od mhm. naszego pacjenta i co teraz się dzieje z tą próbką krwi?
Ta próbka, tak przygotowana, już praktycznie może służyć w tej probówce z antykoagulantem do wykonania badania morfologicznego. Oczywiście <clears throat> kiedyś takie badanie wykonywało się ręcznie, czyli oceniało się też pod mikroskopem te krwinki albo wyznaczało na hematokrytówce. Dzisiaj do tego celu służą już automaty, które pozwalają nam w kilka minut takie wyniki otrzymać i zaraz będziemy świadkiem, jak, jak łatwo jest takie badanie przy pomocy takiego automatu przeprowadzić. To jest weterynaryjny aparat hematologiczny, który bada krew u psów, u kotów i zależnie też od wyposażenia można również badać krew u innych gatunków zwierząt, łącznie z gospodarskimi. I praktycznie programowanie takiego aparatu mm, polega na tym, żeby wpisać imię takiego pacjenta, to była Gina, więc wpisujemy tutaj jego dane identyfikacyjne. Badanie jest bardzo proste i bardzo szybkie, bardzo też wygodne. Mamy kartę zaprogramowaną na psa, wyjeżdża igiełka, pod którą wprowadzamy tą próbkę krwi. W tym momencie aparat pobrał wymaganą objętość krwi do tego, żeby taką analizę przeprowadzić i informuje nas, że do wykonania badania, no, czy na wyniki będziemy czekać maksymalnie około półtorej minuty.
Panie doktorze, a kiedy naszemu pupilowi wykonujemy badanie krwi, badanie moczu, badanie kału? Co jest przesłanką, żeby takie badanie wykonać?
Takim wskazaniem do wykonania chociażby badania krwi to jest nie tylko młody wiek i sprawdzenie, czy nasz pacjent, mały kot, pies się prawidłowo rozwija i czy nie ma chorób tego młodocianego okresu, chorób wzrostowych. Wiek dorosły, kiedy się zdarzają różne rzeczy i są to często badania takie prewencyjne, żeby określić, czy rzeczywiście w tym obrazie krwi nie mamy żadnych powodów do niepokoju. I w wieku starszym, kiedy są to już no, rutynowe badania, bo zwykle w tym wieku starszym się pojawiają różnego rodzaju choroby.
Jedną z grup badań krwi jest kwalifikacja przedoperacyjna, czyli badania, które pozwalają nam przygotować tego pacjenta przed zabiegiem i przewidzieć ewentualne niespodzianki takie śródoperacyjne. Przede wszystkim chodzi nam tutaj o gęstość krwi, czyli poziom hematokrytu, o ilość krwinek białych, ilość krwinek czerwonych, no i koniecznie trombocyty, czyli płytki krwi, które są ważne, żeby zdefiniować mniej więcej charakter krzepliwości, czy mechanizmy odpowiedzialne za krzepliwość krwi, aby śródoperacyjnie i pooperacyjnie nie, nie martwić się, że mogą nastąpić jakieś nieprzewidywalne krwotoki do, do, do jam ciała.
Badamy też mocz. W jakich sytuacjach to badanie jest zalecane?
Badanie moczu jest zalecane wtedy, kiedy podejrzewamy jakieś choroby nerek, choroby pęcherza moczowego, choroby cewki moczowej i choroby prostaty u psów samców. I praktycznie takim objawem dla właściciela, gdzie można by się było zasugerować, że coś z tym naszym czworonogiem jest nie tak, to jest tak, zwiększone pragnienie i zwiększone oddawanie moczu, albo odwrotnie, bardzo mało pije pies czy kot i bardzo mało oddaje moczu. Druga grupa to są bolesne mikcje, czyli napinania się jakieś, mm, przerywanie, kropelkowanie tego moczu na, na spacerach czy w kuwecie, jak to robią kocury z syndromem urologicznym kotów, bądź też oddawanie moczu z domieszką krwi na przykład. Yy, To jest charakterystyczne przy zapaleniach pęcherza moczowego i cewki, albo przy zatkaniach, na przykład przy kamicy pęcherza moczowego czy, czy przy, przy kamicy cewki. I szczególnie taką grupą podatną na, na, na schorzenia związane z zatkaniem cewki moczowej są właśnie koty, przede wszystkim kocury, które mają taki swój zespół mm, urologiczny czy syndrom urologiczny polegający na tym, że okresowo z różnych powodów dochodzi u nich do zapalenia pęcherza moczowego, zapalenia cewki moczowej i zatkania tej cewki moczowej.
To jeszcze powiedzmy, że badamy tak jak i u ludzi kał i, i kiedy przychodzimy z takim badaniem do weterynarza?
Ja zwykle takie badanie kału zalecam u psów rosnących i u psów starszych. U psów rosnących to są mm, analizy w kierunku pasożytów, czyli chcemy się przekonać, czy u tego młodego psa, czy u tego młodego kota, ze względu na to, że on jest bardziej podatny też na zarażenia takie spacerowe i na jakieś inwazje pasożytów. Określamy na przykład obecność jaj bądź form dorosłych, takich pasożytów jak glisty, jak tasiemce, jak włosogłówki, ale też coraz częściej możemy wykonywać badanie w kierunku Giardii lambli, czyli też takiego pierwotniaka jelitowego. A drugą grupą niepasożytniczą to są badania w stronę różnego rodzaju chorób, na przykład chorób wirusowych, takich jak parwowiroza czy koronawiroza, oraz na przykład badanie strawnościowe, czyli badanie, które pozwala nam wykryć mm, jakieś niedobory enzymatyczne mm, odpowiedzialne te enzymy za mm, strawność białka, strawność węglowodanów czy strawność lipidów.
W poszukiwaniu idealnego towarzysza przedstawiamy Państwu kota rasy Cornish Rex.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, około, dokładnie nie podam panu daty, w Kornwalii, w stajni, a raczej w stodole, urodził się kot z właśnie takim pofalowanym futrem. Nazywał się Calibanker. Pani, która, u której, na której farmie się urodził, za namową swojego weterynarza postanowiła stworzyć rasę poprzez krzyżowanie e, matki z synem i dolew innych ras kotów. Powstała ta piękna rasa z charakterystycznym falowanym futrem e, i o bardzo miłej powierzchowności. Słyszysz ty? Większość hodowców powie panu, że kornisze należy mieć dwa, bo wtedy one zajmują się sobą i, i nie są aż tak uciążliwe. Oczywiście nie jest to kot dla osób spokojnych, dla osób, które e, potrzebują tego spokoju w domu i nie chcą, żeby e, cały czas kot zawracał im głowę. E, jest to kot żywy, jest to kot, który potrafi wejść na najwyższą półkę i strącić stamtąd figurkę porcelanową, więc no, takim osobom, które mają kolekcję porcelany i chcą, żeby kot przyszedł do nich raz w tygodniu na kolana, to nie polecam.
Koty Cornish Rex hodowcy polecają za to osobom, które mają dzieci.
Są to koty, które uwielbiają dzieci, a dzieci uwielbiają dręczyć kornisze. A kornisze lubią być dręczone, lubią być zamykane w pudełku na klocki, noszone, wożone w wózkach. E, także jak najbardziej jest to kot, który lubi e, się bawić i lubi dzieci. Są to niesamowicie kontaktowe koty, e, niesamowicie przyjacielskie, takie, tak jak ja mawiam, psokoty. E, lubią kontakt z ludźmi, nie boją się obcych, przychodzą od razu, jak słyszą dzwonek do drzwi, lecą do drzwi, tak jak pies. E, Wygląd, no, niektórych może szokować, bo na pierwszy rzut oka mogą wyglądać strasznie. Mają wielkie uszy, wielkie oczy, takie dziwne, ale do tego można się przyzwyczaić. Ja uważam, że są piękne.
Opieka nad tymi kotami nie jest trudna. Dieta kornisza nie różni się od diety innych kotów, również pielęgnacja sierści nie sprawia problemów.
To jest bardzo przyjemna sierść, nie wymagająca dużo zabiegów kosmetycznych. Przede wszystkim mało z tych kotów się sypie. Nie ma, tak jak w przypadku kotów z typową krótką sierścią, czyli które mają włosościsty, pełno kłaków wszędzie, na ubraniu, na kanapie, w zupie, na podłodze. Tutaj tych, tego linienia jest naprawdę niewiele. No a tak jak mówię, jedynym zabiegiem kosmetycznym jest głaskanie.
Po dzisiejszym programie z pewnością, panie doktorze, można stwierdzić, że badania laboratoryjne to jest temat rzeka, nawet morze.
Nawet może.
I dlatego przy tym temacie jeszcze pozostaniemy w naszym programie. W następnych odcinkach opowiemy o...
No, myślę, że warto wspomnieć i skomentować badania moczu, badania kału, badania mikroskopowe, szeroko rozumiane, bo to są i badania ze skrobin skórnych, i badania cytologiczne na przykład. Ale jedno jest pewne, o tym można mówić bardzo dużo, a ujmując to krótko, nie sposób badań laboratoryjnych przecenić ich wartości, zarówno dla nas lekarzy, jak i dla właścicieli mm, tych, tych podopiecznych pupili.
Czyli już teraz zapraszamy Państwa do oglądania następnych odcinków oraz do kierowania pytań dotyczących zdrowia Państwa pupili na nasz adres mailowy pies i kot pisane razem małpa r t k kropka poznan kropka p l. Doktor Nowak odpowie na te pytania na naszej antenie.
Zachęcamy.